Hej, witam Was w czternastym odcinku z gry Resident Evil Village. Powoli zabieramy się już z fabryki, pozostaje nam walka jeszcze z jednym mini-bossem i z bossem prawdziwym. Myślę, że uwiniemy się z tym dość szybko, nie wiem, jak długi wyjdzie ten odcinek, ale się przekonamy o tym za chwilę. Lecimy, żeby użyć tego klucza już tutaj na tych drzwiach, które wcześniej były zamknięte na samej górze. Tam z dołu większość zebrałam i tutaj, tutaj mamy te drzwi, tam pozabierałam wszystko, więc powinno być w porządku. I tutaj lecimy do pana Śmigiełka. Bardzo, bardzo długo mi zajęło przejście tego etapu na poziomie trudności
You really are a tough one.
tym najwyższym. Village of Shadows.
But I'm tired of chit-chat. Time to die. You can hear it, can't you? Someone's waiting for you.
Tak, tak, ktoś na mnie czeka. Ja nawet wiem, kto na mnie czeka, kurczę. Nie będę używać Magnum, nie będę oszukiwać, wezmę sobie, zastosuję w tej walce... O, apteczka. Ehm, te miny przeciwpiechotne. Chyba przeciwpiechotne one są. Coś tu jeszcze mamy. No właśnie, jeszcze jedno. Ile ja w sumie ich mam? W sumie mam ich... Tu mam pięć, dziewięć. dziewięć, ale chyba nie, nie będę potrzebowała aż tyle, bo kluczem jest to, żeby on się zatrzymał na chwilę. Coś tu jeszcze jest? Notatka, prototyp, Sturm. Yy, użyłem taniego silnika turbośmigłowego, ale jest niemożliwy do kontroli. Wszystko, co robi, to szarżuje. Zbyt dużo mocy wychodzącej z reaktora. Yy, kompletnie niezniszczalny od frontu, ale głupek, głupkowi udało się odciąć śmigłem swoje własne ramiona. Występują też pro- problemy z przegrzewaniem się spowodowane zbyt długim bieganiem. Yy, wniosek: kompletna porażka. Kompletna porażka, która jest niebezpieczna. Weź mi to wyekwipuj. No na tym poziomie trudności nie powinnam mieć z nim dużych problemów, ale i tak mam P T S D po tej ostatniej walce z nim. Eee, czekaj, jak się kładzie.
I don't have time for this bullshit. Out of my way!
Muszę to wymi... Wyminąć jakoś! <laughs> Dobra, nie, dobra, nie, nie. Tu jest ślepy zaułek. Jeszcze więcej tych min. O Boże. No to się skończy tragedią. Cześć! A. O, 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 o. Nie. Okej. On, jak dobrze się ustawi, to on się wbija w ścianę i jest ta chwila, żeby postrzelać do niego. Au! I tam, jesteś za wolny w trzeciej osobie. Nie! Dobra. A czekajcie, bo ja się w teorii mogę szybko odwrócić kół. Ja pierdzielę. Aż mi się ręce trzęsą. Nic nie widzę. Weź sobie... S... Nie, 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 nie. Oj, czekaj, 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 bo się... Będziesz fajczył. O. <laughs> O nie, tu nie da się przejść. Oj, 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 oj. Czekaj, a jakbym rzuciła... E, mam jeszcze minę tą... Bombę. Nie, bo, nie minę, bombę. Rany boskie! Aha, utknęłam, utknęłam! Nie mam już więcej apteczek! Ale wlazłam, ja pierdzielę. Sama się w pułapkę zapędziłam.
Kuźwa. Weź, daj mi spokój, weź wbij się w ścianę, żebym mogła do ciebie postrzelać albo co. Jak mówiłam przy tej bestii na polu, że to jest najsilniejszy boss, tam żartowałam, bo dla mnie osobiście najtrudniejszym bossem jest właśnie to. Auć. Auć. Nie, nie wchodzimy tu, bo... Auć! Tam biegnij, błagam cię, bo będzie znowu trup. Panie! Panie! Padnij pan już wreszcie. Jezu.
Now stay down.
Och. Jezu Chryste, wybaczcie to żałosne przedstawienie. Kurde, tyle apteczek to ja przez całą grę nie, nie zużywam. Została mi jedna. Tylko. Tylko jedna.
Message coming in, Commander.
Przepraszam. Duolingo! Później. Wszystko stąd wzięłam? Eee, nie, coś tu jeszcze leży gdzieś? Na którejś rurze może? Tu coś leży. Amunicja do snajperki, tu leży do pistoletu. Dobra, i to wszystko. O matko, jakie... Chciałabym znaleźć jakieś zioło teraz, albo... Albo apteczkę, bo... No bo bida. Zaraz idziemy do Heisenberga. Z nim też jest przecież walka. Nie jest taka trudna. Jest bardzo mocno oskryptowana też, ale no tam też wypadałoby mieć chociaż jedną apteczkę, żeby w razie czego się wyleczyć, nie? To ja sobie to od razu jak... A nie, dobra, to mam jedną i to jedno dodatkowe ziółko. Tu nie mam nic, tam jest jeszcze... <coughs> Przepraszam, dziennik.
My tu mamy. Miranda jest okropna. Jej oszustwo nie zna granic. Jesteśmy dla niej tylko bandą nieudanych eksperymentów K D O. Ja miałem po prostu szczęście, że moje pokrewieństwo z tym czymś jest lepsze niż u reszty tych gówniaków z wioski. Więc nadal nazywa mnie swoim synem. Co za żart. Nigdy jej nie wybaczę tego, co mi zrobiła. Ta szalona dziwka nigdy nie miała po kolei w głowie. Zawsze miała nie po kolei w głowie. Ona nawet nie widzi różnicy pomiędzy eksperymentem i rodziną. Miranda nie tylko zmieniła moje ciało, ona odebrała mi godność. Jeśli jej nie zabiję, to moje życie nigdy nie będzie moje własne. Ale nadal ona może być szalona. Ona na- może być szalona, ale nadal jest bardzo potężna. Może zamienić się w kogokolwiek, używając Megamyceta. Kluczem jest ten dzieciak, Rose. Gdybym tylko mógł posiąść jej moce, wtedy możliwe... A jeśli już o tym mowa, ojciec dziecka, Ethan, też ma całkiem interesujące ciało. Jakkolwiek źle by to nie brzmiało. Może mógłbym przekonać go do pomocy, żeby mi pomógł. Stąd chyba wszystko. Dobra. Dobra. Eee, tak. To dalej. I tak, wiecie co powiem wam, że to i tak cud, że mnie ten Sturm nie, nie zabił w tym kącie. Ja już myślałam, że tam będzie koniec, że nie zdążę sobie tej apteczki jednej skrafcić, albo gra nie pozwoli mi już tego zrobić, że zaśmigłuje mnie tam na śmierć. Nie chciałabym tego powtarzać. Na tym Village of Shadows to powtarzałam to no, kilka, kilka ładnych razów i miałam magnum, ale no, największy problem to było właśnie z tym, żeby on się odwrócił i żeby w to ucelować. Oj, dramat. Gdzie my tu jesteśmy dalej? Na górze. Kot się tłucze. Ale tu nic nie ma, nie? Bo jest na niebiesko.
A tędy wchodziliśmy.
What the?
Not bad, not bad, Winters. You're persistent. But I've got a rebellion. So stay out of my way.
Nie wiem, czy strzelanie do niego coś da, Ethan. No wiesz, powiem ci, ta przemiana ci nie służy, Heisenberg. Może byś jednak chciał zostać w swoim y, starym ciałku. Hm? Ethan więcej szczęścia niż czegokolwiek innego. Czy jakby trafił na tą betonową posadzkę.
That bastard.
Znowu jesteśmy na samym dole.
Damn it again?
Uwielbiam tą jego kwestię. Po prostu w jego głosie słychać tą rozpacz czarną. Tutaj nic nie ma? Nie ma nic. Dobrze. Dobrze. Chodzimy. Jak się zmienia perspektywa, od razu widać, że jest cutscenka.
Ah! I told you to leave it alone, Ethan. You are in the way.
What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch!
You think I killed Mia? That wasn't her. It was Miranda.
What?
She's a bioweapon. She changed her appearance and pretended to be Mia. Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job.
Bullshit! Why'd you fucking tell me right away?
Because I knew you would want to be involved! And this job is hard enough without civilians getting in the way.
Why us, Chris? What the hell is going on?
All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. Hand me that wrench.
Long story short, Miranda's fucking insane.
No nie mów.
In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold.
The mold. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything!
That might not be true. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago.
Miranda.
Keep looking.
Rose. Holy shit, we gotta go!
Relax, my men are monitoring the situation.
But they have my daughter.
You don't get it, Ethan. You don't stand a chance against Miranda by yourself. I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator, I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together.
Damn straight we will. And when I find Miranda, she's a dead woman.
All right, Ethan. Then you take this and do me a favor. Try to stay under the radar.
Jasne. Powiedzieć wam ciekawostkę?
You can't turn back now.
Chris w każdej odsłonie Residenta ma inne oczy. To znaczy inny kolor oczu. Raz ma niebieskie, raz ma brązowe, a czasem potrafią się zmienić również w jednej grze. Na, prze- na przestrzeni jednej gry. Mam tu na myśli Code Veronica, gdzie przez całą grę miał chyba oczy, oczy brązowe, a potem w cutscence ostatniej niebieskie, albo na odwrót, już nie pamiętam. A i teraz tak, co ja tu chciałam sprawdzić? Kilka rzeczy, czy coś tu leży. Po pierwsze. Zanim się dotkniemy do tego, bo to o to dotknięcie tego już nas wyprowadzi o, do walki z Heisenbergiem. A może znajdzie się tutaj jeszcze coś przydatnego w stylu właśnie apteczki. <clears throat> To jest ta winda, w której siedział Duke. Już go tu nie ma. Mamy zapis, ale darujemy sobie zapis i mamy oprócz tego mamy jeszcze dziennik.
Yy, dobra, do oddziału Wilcze Ogary. Przetrząsanie fabryki jest zakończone. Brak dowodów na powiązania z organizacją. Wygląda na to, że to nie był nasz szczęśliwy dzień. Udało mi się położyć ręce na licznych dokumentach e, ujawniających pewne eksperymenty Mirandy, co potwierdza nasze wcześniejsze teorie. E, wygląda na to, że zainfekowała się z mutamycetem, co zagwarantowało jej pewną ilość zdolności, w tym włączając to mimikrę. Może kontrolować komórki ciała i zmieniać się, żeby wyglądać jak ktokolwiek lub ktokolwiek inny. Zinfiltrowała dom Wintersów w przebraniu Mii. Jej y, oczywistym celem było porwanie Rose. Może myślała, że łatwiej będzie ją, jej kontrolować Rose, kiedy będzie wyglądać jak jej mama. Kiedy zaatakowałyśmy, kiedy zaatakowaliśmy, to trochę pokrzyżowaliśmy jej plany, więc udawała trupa. Potem przebudziła się w transporterze, zabiła wszystkich na pokładzie i uciekła razem z Rose. Sprawy nie potoczyły się tak, jak oryginalnie planowała, ale i tak końcowo dostała to, czego chciała. Do teraz. Czas się spotkać i wysadzić to miejsce w powietrze. To może przerodzić się w walkę z Heisenbergiem, ale myślę, że znalazłem coś użytecznego. Zostawił jedną ze swoich małych zabawek, zabaweczek leżących tutaj, która jest zrobiona z kompozytu metalowo-polimerowego, którego nie może kontrolować. Czas odwrócić sytuację alfa. I co? I nie mamy tu już nic więcej, więc zabieramy się za boss fighta z Heisenbergiem. Może przeżyjemy.
Metal polymer composite, huh? Time to fight fire with fire.
Tak. Czas zwalczyć ogień ogniem. No nie wiem. Jest szansa, że uda, uda nam się za pierwszym razem.
I'm coming, Rose.
Bardzo mnie bawi, że to jest kuźwa takie zwrotne. Jedziemy.
Juhu!
You're like a goddamn cockroach!
Ja jestem karaluch?
Think you can take me on? Fine. This'll be my warm-up before I kill the bitch. Let's settle this. Man a man. Your corpse will be another addition to my army!
Świecące... O!
Try harder. Show me what you've got!
Świecące miejsca mówią, tu strzelaj.
That one hurt. I promise. <laughs> This is the best! Hey!
Mm.
More! Even more! <laughs> So this is the power of father love, huh?
Tak, to jest ojcowska miłość.
Oh, don't give up! I need more! Cower in the face of my steel glory! Guess I do have to thank that bitch in your anger for this.
Jak już się ogarnie, że trzeba strzelać w te świecące kulki, powiedzmy.
<laughs> I'll kill her with the power she gave me. That's what I call being a good son!
To jest prościej trochę. Ohoho, albo i nie.
<laughs>
Dobra, ja się odsunę.
That one hurt, I promise. <laughs> Ethan again! You know how I felt, spending years under the bitch's thumb.
A, leci, leci, leci.
The villagers are nothing but a bunch of worthless peons. I'm a goddamn freedom fighter!
Jaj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 .
I'll use your cute little power to become more powerful than ever!
Gdzieś ty się podział.
The clock is ticking, Ethan. Playtime's over.
Tak? Playtime, play, playtime's over? No nie wiem, kto, ktoś chyba sobie nie radzi, mam wrażenie.
Yeah! Quit acting so full of yourself! <laughs> Uh, no! No! I'm my army! That boulder punky asshole!
Oj, to nawiązanie do piątki jest... O Jezu, jestem krzyczyć!
But you're first!
O sobie! I sobie, i sobie, i sobie. <laughs>
I need more!
Już? Kończyłeś?
Nie? To nawiązanie do piątki, piątki e, rezydenta z tym tłuczeniem głazów pięścią.
So long, Ethan Winters! <laughs> You really should have taken my deal.
Uwierz mi, Heisenberg, że chciałam, ale gra mi nie pozwala.
You'll meet Rose in the afterlife. Rose's power is mine! Right after I murder Miranda. This can't be the end for me! I must kill her!
Jest mi smutno. <laughs> Jest mi autentycznie smutno, że on umarł. Po tej cutscence będziemy kończyć odcinek.
Ethan? I heard explosions. What the hell happened?
I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me? Ethan?
Rose?
Ethan! Ethan, respond!
Mia? What?
Our child. She's so important, isn't she?
She's everything to me.
And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do?
I don't know, but I'm saving Rose.
You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan.
Who are you? Where's Rose? Miranda.
Enough. Remember Evelyn and her power over them all?
Ale to jest naprawdę piękna kobieta, nie uważacie?
Rose is her successor. No. Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her.
Fuck you, you crazy bitch! Uh, uh, uh.
Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us. However, she will be reborn as my daughter.
She's my child, not yours.
Uh, where are you? Show yourself!
Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out.
Miranda! You coward! Come out and face me!
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. <laughs>
Ale psychopatka. A Ethan jest martwy.
I've waited so long. But dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again.
Właściwie tu mogłabym skończyć ten odcinek i chyba tak zrobię. A następny już zacznie się po cutscence. Także do zobaczenia następnym razem.